Dzisiaj, 15 lutego 2014 roku w hotelu Bazar odbyła się konferencja poświęcona Romanowi Dmowskiemu. Dzisiaj w roku 2014 jest 150. rocznica urodzin Romana Dmowskiego. Jest z nami pan poseł Jankowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie pośle, pana refleksje o tej konferencji.
To znaczy, no przyjechałem tutaj z Konina, no liczyłem, że charakter tej konferencji będzie troszeczkę inny, że będziemy mogli zabrać głos, a tutaj przyjechał też Gabriel Janowski. W związku z powyższym no, nie umożliwiono nam, a tym bardziej, że akurat ta rocznica Romana Dmowskiego by się bardzo zbiegła z dzisiejszym czasem, <clears throat> bo to jest, można powiedzieć, całkowicie odwrotna sytuacja tej myśli dzisiejszej polityki polityków, które kształtują całą naszą tą Polskę.
Czy ja dobrze zrozumiałem, czy to było tak, że pan poseł liczył na jakieś wiążące, ważne rozmowy kuluarowe, a tu się okazało jednak, że mamy pewne suche informacje o roku Dmowskiego i nic więcej. Czy to może tak było? I stąd ten pana zawód?
No, <clears throat> tak zawód jest, dlatego że byłem w Sejmie, w tych kuluarach sejmowych byłem przez okres 4 lat. Widziałem, co z Polską robi, co odpowiedni politycy myśleli i myślą do dzisiejszego dnia i uważam, że Polską nie rządzą Polacy, bo co to za Polacy, jak wyprzedawałem polski majątek przez 25 lat.
Mhm. Od czasu Okrągłego Stołu widzimy grubą kreskę, widzimy wyprzedaż, przejęcie, skolonizowanie Polski przez siły obce. Natomiast tak, są wybory do Parlamentu Europejskiego, potem są wybory samorządowe. Pan, rozumiem, nie poddaje się i będzie w tym brał udział.
Nie, jeżeli chodzi o do Parlamentu Europejskiego, to proponuję, żeby Polacy bojkotowali, żeby jak najmniej poszło, dlatego że polityka Unii Europejskiej kształtuje politykę bogatych krajów zachodnich Unii Europejskiej, to są Niemcy, Francja, ja wymieniam tylko te na razie dwa państwa. Dbają o politykę europejską, a nie o politykę polską. Chociażbyśmy mogli się zapytać,
No tak, no ale jeżeli my nie pójdziemy, to pójdą nasi wrogowie i przegramy.
ale to proszę się zapytać któremuś posłowi z Parlamentu Europejskiego, co załatwił dla Polski w tym wypadku. Natomiast czasem się tłumaczą, bo Unia Europejska płaci, daje. Wcale nie daje. Kiedyś Stalin też nam dawał, jak sami nie zbudowaliśmy.
No właśnie. Z tym samym pytaniem zwrócimy się również do pana posła Gabriela Janowskiego. Pan Gabriel Janowski zaczytany, widzę, że dostał Myśl Polską. Myśl Polska w dłoniach pana Gabriela Janowskiego. Widzę, że czytana jest przeciw fałszywemu patriotyzmowi. Widzimy, pan poseł analizuje. Panie pośle, pozwoli pan, że się dosiądę. Hotel Bazar, Powstanie Wielkopolskie, najlepsze powstanie polskie, zwycięskie. Co dzisiaj mamy z narodowej demokracji? Co będzie dalej z nami? Co dalej będzie z Polską?
Myślę, że to jest bardzo ważny moment w dziejach współczesnej Polski. Jesteśmy na wielkim rozdrożu. Polska miast zyskać na sile, na znaczeniu, być w pierwszym szeregu krajów, które kształtują czy usiłują kształtować oblicze tej ziemi, jeśli tak można powiedzieć, i jest w pewnej defensywie. Nie mamy własnego przemysłu. Mamy rolnictwo uzależnione w dużej części od Unii Europejskiej. Ja powtarzam, bez rodzimej wytwórczości, zarówno tej materialnej, jak i intelektualnej, nie będzie ani suwerenności, ani zamożności. Więc należy absolutnie pobudzać ludzi do myślenia, czerpać z przeszłości, z historii to, co było najpiękniejsze w naszej historii, ale mądre. Czerpać z myśli politycznej wybitnych Polaków i stosować, jeśli jest to możliwe, a w dużej części jest możliwe, do czasów współczesnych. Mnie osobiście bardzo brakuje w polskiej myśli politycznej, w ogóle ustrojowej, takiego, powiedziałbym, zamyślenia się nad sprawami również gospodarczymi, nad sprawami istotnymi.
Właśnie, panie pośle, pan będzie kandydował do Parlamentu Europejskiego.
Oczywiście te ustrojowe.
Na co możemy my liczyć, że pan podejmie się załatwić dla Polski, będąc już na tym szczeblu ogólnokontynentalnym? Na co Polacy mogą liczyć, a czego pan na pewno tam, jakiej krzywdy pan na pewno Polsce nie zrobi, będąc tam?
Nie, że tak, rzeczywiście mam propozycję kandydowania z kilku komitetów do Europarlamentu, ale to jest sprawa, powiedziałbym, jeszcze Otwarta. Natomiast to, co dla mnie jest znaczy najważniejsze, to aby polscy przedstawiciele w Parlamencie Europejskim byli przede wszystkim ludźmi zdecydowanymi w swoim działaniu, by byli ludźmi, którzy mają, powiadam, załatwiać sprawy. I teraz pytanie. Mówią często, jakie macie tam sprawy? Ogólnoeuropejskie, polskie, światowe. Każdy z tych ludzi musi sobie postawić pytanie, po co tam idę, dlaczego tam jestem?
Po co idziemy i dlaczego jesteśmy w parlamencie? Kontynent Europa zmienia się. Na konferencji o Romanie Dmowskim byliśmy świadkami różnych ciekawych spostrzeżeń, ciekawych prelegentów. Materiał Telewizji Narodowej jest osiągalny w internecie. Zachęcamy do zapoznawania się. Z hotelu Bazar dla Telewizji Narodowej relację prowadził Eugeniusz Sendecki.